Dzisiaj się siemanko, dzisiaj robimy pranka na Heihachi bardzo ekstrawaganckiego. Także, że go prankujemy tekstem piosenki, a będzie to tekst piosenki Kaliber Ciężki. Więc, jak widzimy, jest aktywny przez Messenger, więc piszemy do niego. Podchodzę z pokorą tego wszystkiego, a co ty bez tego? Yy, pięć łapek w górę, to lecimy z kolejnym prankiem na kimś i też piszemy tekst piosenki do niego. I będzie fajnie, no, mówię wam. Dobra, wysłaliśmy i czekamy na odpowiedź. Czekamy. O, odczytał. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Chyba coś błądzisz, kolego. Coś nie odczytuję, więc trzeba będzie dopisać. Nie widzisz, dlaczego niebieskie jest niebo. Proszę państwa, odczytał, odczytał. Heihachi Vegas. Bruch. Odpisał bruch. Chyba się nie, nie prankuje chyba, ale my się nie poddajemy, jedziemy dalej. Poszedłeś tą drogą, wybrałeś pozornie dobrego. Przed prawdą zawijasz oka w lewo. Dobra, dobra. Dobra, bo mi tu nie pisze. Bo im szybciej, tym lepiej. A on, on się nabierze zaraz, skapnie się i już będzie po ptakach. On nadal się nie nabiera, więc piszemy dalej. Nie ma już ciebie. Świeć, świeć panie nad jego duszą. I teraz punkt kulminacyjny. Wjeżdża. Tu. Kaliber ciężki. Dobra, czy teraz pisze? Czy ewidentnie on się nie nabrał, tylko może chyba, że się nabrał, ale myśli, myśli co tu zrobić, co tu począć. I ciężko, ciężko mu to idzie. Proszę państwa, mamy to. Odpisał, odpisuję. I co teraz? Sorry mordo. To był prank. Haha. Nie spodziewał się tego. I nie wiem co teraz. Ale dobry, to był dobry prank. Prawie jak trzy lata temu. Ale ten był chyba lepszy, wiecie, mi się wydaje. No i... No i tyle. Także... Chyba, że poczekamy jeszcze, co odpiszę. Pamiętajcie, pięć łapek w górę. Yy, to prankujemy następną osobę. I będzie fajnie, będzie śmiesznie. Jak można się nabrać na takie coś? Jezu Maria. Yy, no. Dobra, nie będziemy czekać. Już nie odpiszę pewnie. Jak odpiszę coś śmiesznego, to wam pokażę, jak nie, to nie. Także trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narka. Chociaż mamy setki spraw, które musimy ogarnąć.